Jak wygląda wsparcie psychologiczne w ramach programu refundacji in vitro?
W ramach programu pacjenci mają możliwość skorzystania z bezpłatnych konsultacji psychologicznych, których celem jest lepsze radzenie sobie pacjentów z emocjami, z napięciem, które pojawia się w wyniku procesu leczenia.
Czy ilość tych wizyt jest jakoś limitowana? Czy pacjenci mogą wtedy, kiedy czują taką potrzebę, zawsze z nich skorzystać? Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o ilość sesji, ilość sesji nie jest limitowana. Pacjenci mogą skorzystać z takiej ilości sesji, jaka jest im potrzebna. Jednak na co warto zwrócić uwagę, konsultacje psychologiczne nie są psychoterapią, ani też jej nie zastępują.
Oczywiście. Są też takie sytuacje, kiedy pacjenci uczestniczący w programie tą wizytę z psychologiem muszą odbyć właściwie obowiązkowo, prawda? Jakie to są sytuacje?
Program faktycznie zakłada również obowiązkowe konsultacje psychologiczne w przypadku korzystania z dawstwa gamet lub zarodka. W takich sytuacjach program zakłada takie dwa spotkania, w ramach których psycholog spotyka się z parą i rozmawia o takich różnorodnych wyzwaniach dotyczących rodzicielstwa niegenetycznego. Po zakończonych konsultacjach psycholog wystawia opinię dotyczącą rodzicielstwa niegenetycznego, właśnie takiej gotowości do rodzicielstwa niegenetycznego.
Też warto zaznaczyć, że ta wizyta nie jest taką wizytą oceniającą, tylko taką wizytą, która właściwie ma charakter informacyjny przede wszystkim, prawda? Znaczy to nie jest wizyta, której powinniśmy się obawiać.
Zdecydowanie tak. To, co jest takim głównym celem takiej konsultacji, to takie jak najlepiej przygotowanie pary do wyzwań, które wiążą się z adopcją prenatalną.
Bardzo dziękuję. Pamiętajcie, żeby zadbać o swoje zdrowie psychiczne w czasie leczenia, ponieważ ten czas, kiedy diagnozujemy się w kierunku niepłodności, a potem leczymy się z powodu niepłodności, bywa bardzo obciążający dla naszego zdrowia psychicznego. Ale jak już udaje nam się zakończyć leczenie sukcesem i wydawałoby nam się, że ta przygoda nasza się kończy z programem, to tak naprawdę zaczynamy zupełnie nową, przepiękną przygodę, ale o tym już za chwilę.